I siemandero, druga odsłona nowego takiego mini cyklu, można powiedzieć, bo e, prezentacja kaset od widzów. E, akurat pierwszy na tapet wszedł Kacper, bo wysłał kaset sześć, czyli sześć odcinków. Każda, e, każdy jeden odcinek poświęcony jednej kasecie. Tutaj zanumerowałeś tym razem, kolego, jako numer dwa kasetka, czas trwania taśmy pięćdziesiąt cztery minuty. Herkules, podróba disneyowskiej bajki, Kas film. No zobaczmy, czy tak rzeczywiście jest. Sprawdźmy to, no bo właśnie po to ta akcja, żebyście mogli się dowiedzieć, czy te wasze nagrania się zgadzają z podpisami, albo może chcecie je odzyskać, albo jeszcze coś innego. Oczywiście w komentarzu, jakbyś się odezwał do każdego filmu, bo ich będzie sześć, czyli mała ilość, warto, żebym ja wiedział, co z taką zawartością zrobić, czy chcesz, żeby była zgrana, czy nie. Mnie jest to wszystko jedno, że tak powiem, ale wydaje mi się, że tylko nas interesuje to, co, to, co chcemy i to, co poszukujemy. Natomiast o, tutaj ta, ta kaseta też była straszny, w strasznym stanie, żeby ją doprowadzić do ładu. No i a, blam, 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 blam. Nie tak. Strasznie pognieciona, pofalowana i no zdewastowana, dlatego tak reaguje magnetowid na nią pewnie. No i właśnie nawet nie wiem, czy ona do końca się nam przewinie, chociaż powinna, bo na innym magnetowidzie się udało. Na tym, którym teraz przeglądamy, do końca przewinąć nie miałem okazji, bo po prostu nie mogłem najzwyczajniej w świecie. No dobra, no to wstępnie to, co jest podpisane, zgodność jest. Na razie zobaczymy, co dalej się jeszcze nam odsłoni. No i tak prezentacja właśnie wygląda. Myślę, że dosyć to ciekawe i fajne, a ci, którzy są zainteresowani oczywiście zawartością, no to też z ciekawości spojrzą, a może też się przekonają do tego, że warto do mnie wysłać i popatrzeć na swoje kasety po latach, bo na przykład nie macie czasu, nie macie sprzętu i w ogóle wam się nie chce i macie to głęboko daleko, tam gdzie słoneczko nie dochodzi, bo po prostu te czasy już minęły, a ja do nich wracam, jak widać, i pod spodem jest napisane, że uratuję kasety i tak też się dzieje. Właśnie ta, którą mamy w tym momencie w odtwarzaczu, no nie była w za dobrym stanie. Ten, na którym właśnie teraz się przewija, jest możliwość takowa, bo wcześniej pierwotnie się nie udało. Taśma mocno pognieciona, sfatygowana i naprawdę w stanie takim kiepskim. Obyło się co prawda rozkręcanie jej, ale no nie było łatwo się zaznajomić z zawartością od początku. No przecież tutaj jest główny cel taki, żeby kaseta każda, która jest przeglądana, była oczywiście przewinięta do samego początku, no bo to jest kwintesencja przeglądu od A do Z, że tak powiem. No wiadomo, że to powinno trwać krótko i zwięźle i, i konkretnie, natomiast nie, no nic takiego się nie zadzieje, jak ja bym się teraz w tym momencie odpalił, zaczął przewijać do początku, bym wam y, pieprzył głupoty i zanudzał e, dokumentnie, natomiast e, to nie o to chodzi. Tu chodzi o e, zawartość i kwintesencję, którą będziecie widzieli na ekranach waszych telewizorów, monitorów i wszystkiego innego elektronicznego, na którym oglądacie mnie. Herkules, jak widzicie, cały czas się zgadza to, co było opisane na kasecie. No i dobrze, no w sumie <laughs> krótko, szybko i na temat. No, może coś jeszcze później się pojawi. Ważne, że tak jak powiedziałem wcześniej, kasetki są w miejscu odpowiednim i, i nimi się teraz zajmujemy, a nie zostały zgładzone w hasioku. Na plastik jeszcze co gorsza, to już w ogóle jest dramat, nie? Ja już nie jedne takie ratowałem, jak dobrze wiecie, i to cały czas wspominam, że nie warto wyrzucać nawet takich, które są połamane, mokre, nie wiem, zapleśniałe, i jeszcze inne wszystkie różne po, połamane, powiedziałem, pocięte, bo nieraz też się trafiło, że nawet chyba jest taki filmik, że ja gdzieś tam odzyskałem taśmy, które były zwinięte w jedną kupę, ja to później pociąłem, po, posklejałem, no i się udało z takimi pół na pół dobrymi skutkami zaznajomić się z tym, co tam się znajdowało. No ale też była akcja reanimacja po prostu totalna, żeby można było się dowiedzieć, co tam jest. No bo ciekawość jednak jest dosyć spora, a nieraz, jak mówię, jeden fragment może naprawdę odmienić oblicze może nie internetu, bo czym innym ludzie żyją i mają to głęboko w poważaniu, tak myślę, jeśli chodzi o kasety. To jest nisza ludzi, która się tym zajmuje i zna temat i czuje bluesa, natomiast cała reszta może z ciekawości wejdzie, a na pewno się interesuje bieżącymi informacjami, które docierają, czyli Pandora Gate, jak też wiecie, o co chodzi, to to po prostu tutaj jest teraz potencjał, jeśli chodzi o afery internetowe, a nie jakieś tam przeglądanie kaset od, czy to od widzów, czy moje osobiste, czy jeszcze jakieś inne. Także tutaj no fajnie byłoby się wspólnie jakoś mobilizować, wspierać, no i oczywiście e, jakoś tak działać, żeby to przynosiło radochę wszystkim w koło, którzy się tym zajmują. Cały czas Herkules bardzo powoli przewija się kaseta, tak jak powiedziałem, były problemy, żeby ją doprowadzić do ładu i składu, co uczyniłem i co właśnie w tym momencie ma miejsce, czyli przegląd takowej troszkę sponiewieranej przez życie kasety. To, ale to nie jest jedyny przypadek, jestem przyzwyczajony do takich akcji, wręcz jak będzie potrzeba, to bardzo chętnie kolejnymi takimi sztukami się zaopiekuję i zajmę. No tylko musicie do mnie je oczywiście dostarczyć odpowiednio, czyli paczkomat jest uruchomiony, jest opisane wszystko. Jak tylko macie ochotę, zapraszam oczywiście do nadawania swoich kaset, czy tylko nie, nie tylko swoich, bo może od sąsiada, nie wiem, rodziny i tak dalej, i tak dalej, do, do gadania wszystko. Dla mnie to jest radocha i satysfakcja, że mam okazję się tymi nagraniami z wami podzielić, pokazać, zaprezentować. Herkules chyba się zaraz będzie kończył, ale no, żeby to finalnie jeszcze pokazać, no to trzeba troszkę się przemęczyć z tą kasetą, już coraz bardziej, coraz wolniej słyszę, że ona no dogorywa, <laughs> że tak powiem, bidulka. Ale może się uda. Naprawdę, taka jak pięćdziesięcioczterominutówka to powinna być dwie minuty zrobiona, a nie w dziesięć, które za chwil kilka będą na ekranach waszych telewizorów. Aż się ja dziwię sam też, że tyle to trwa, ale ewidentnie bez żadnego tutaj za zdziwienia i zająknięcia widać, że ten Herkules tutaj się nam do końca chyba przewinie. Chyba się przewinie, bo mówię, trudności w kasetowym działaniu tutaj jest dosyć sporo. Było. No i dobra, no i co? Koniec już? <laughs> Dobrze by było. Bo troszkę długo trwa ten odcinek, nagadałem się, na, e, znudziłem was na pewno, no ale e, może ktoś do końca wytrwa i dotrwa i obejrzy. <laughs> Na co liczę. <clears throat> No i zabij tego potwora i pokażcie litery końcowe i wyłączam i przygotowuję kolejny odcinek, kolejną kasetkę, żebyście mogli się zaznajomić z tym, co Kacper zafundował na najbliższe sześć takich projekcji właśnie dla was. No, nie wiem, czy to jest końcówka, bo jakoś się tutaj nie ma ku temu, ale ewidentnie coraz bardziej słychać koniec w przewijaniu kasety.
Hmm, no dobra, jeszcze na niepodglądzie przewinę, chociaż nie wiem, w którym miejscu jest ta kaseta. Podejrzewam, że końcówka naprawdę już powinna być. Tylko że są problemy z przewijaniem, jak słychać i widać na ekranie. Tam w środku coś latało, już nie chciało mi się rozkręcać, bo myślałem, że szybko ją pykniemy. E, po prostu, no bo krótka jest, ale jednak widać, że nie jest to łatwe. No i co? Teraz może już? <laughs> No, bajka trwa w najlepsze i nie chce się w ogóle skończyć. Czekaj, aż zobaczę, ile jeszcze do końca tej taśmy, bo już to się za bardzo nam wydłuża. Tylko teraz ciekawe, czy mi wypluje w ogóle, bo wiem, że naprawdę są problemy z nią. No jest końcówka. Jest końcówka. No mam nadzieję, że ją przewinę do końca i zaznajomimy się z napisami końcowymi. No bo w sumie o to mi tylko chodzi, żeby nie było, że jej nie przyjrzałem do, do, do samego właśnie końca, a właśnie tam na końcu jest jakaś minutówka, która odmieni życie wszystkich, którzy przeglądają kasety od wielu lat. <laughs> Szanse zerowe, ale trzeba zawsze nadzieję mieć. No dlaczego nie? A nóż widelec. Wiecie, co kto nagrywał kiedykolwiek i przegrywał i kasował. Nie jest to kompletnie e, do przewidzenia. Jak sam nagrywałeś, to wiesz, co masz. Natomiast jak biorę od kogoś, to ja w ogóle nie wierzę w te napisy i w nic, co jest podpisane i w te bajki, którzy nie, co po niektórzy opowiadają, że to jest tam nagrane rzeczywiście tak, jak na kasecie podpisano. Nieraz już takie bajki były i nieraz się okazywało kompletnie co innego. Zrozumiałe, nie mam pretensji, tylko po co kłamać? Po prostu można powiedzieć, że się nie wie, co jest nagrane i to jest już krótko i na temat informacja, a nie brnąć, że jest to, co jest, a, a nie wie tego ktoś. No ale różni są ludzie, różne osoby, to tego już nie przeskoczymy, natomiast ja to traktuję za każdym razem jako jajko niespodzianka i zawsze to mówię każdemu, że praktycznie mało mnie interesuje ten podpis na kasecie i co tam jest, tylko dopóty, dopóki nie wrzucę do odtwarzacza, to się po prostu nie dowiem. No i dobra, koniec czy nie koniec? Ludzie, bardzo powoli się przewija ta kaseta, nie wiem, o co mu chodzi, ale okropnie trudności są z nią.
Jeszcze tak długo nie przewijałem tak krótkiej kasety. To jest paradoks totalny, no ale zdarza się. Chyba teraz już się odetka. Albo i nie. Przycina strasznie, coś tam blokuje jak byk. W ogóle nie chce przewijać. Może jeszcze na niepodglądzie. Musi dobić chyba do końca ewidentnie i wtedy dopiero, bo inaczej to stracimy kolejne minuty, a nic konkretnego się nie objawi. Dobrze, że w ogóle przewija. Taka końcóweczka i tyle przewijać, niewiarygodne. No wreszcie udało się. <laughs> Są napisy końcowe. No i jeszcze tylko po nich zobaczmy, czy tam jest coś, czy nic. Już naprawdę tyle żeśmy wytrzymali, to myślę, że kolejne parę sekund chyba nas nie zbawi, tak po prawdzie. Skarbiec złota, żeby tak złote nagranie się jakieś trafiło, to by nam wynagrodziło. E, może nie tą kasetę, ale ogólnie się przydało coś takiego spektakularnego, bo dawno nie było. Czy to forma filmu, czy jakiegoś odcinka serialu, czy jeszcze czegokolwiek innego. Ważne, żeby coś było takiego, co będzie po prostu ło. Widzimy to po raz pierwszy, albo dawno, dawno temu tego nie było i dopiero teraz się pojawiło po latach. Może taki dzień przyjdzie, że tutaj coś takiego się nam uda wykminić. No nie ma nic, wreszcie udało się dobić do końca. Nie przedłużam, dziękować na razie hojołu.